Kurtka tekstylna powinna być uniwersalna, komfortowa, do tego może być ładna i mieć nawet taki lekki look sportowy, co widać po modelu Solid Pro od Shimy na rok 2020. Kurtka występuje w trzech wersjach kolorystycznych. W wersji fluo, tak jak mamy w tej chwili, w wersji z czerwonymi elementami oraz całej czarnej z białymi elementami. Kurtka została wykonana z materiału X-Shell. Jak możecie zauważyć, to pewnie w sklepie, jak przyjdziecie do sklepu pomacać tę kurtkę bardziej, to zobaczycie, że ten materiał się wyróżnia, ma bardzo gęsty splot i dzięki temu po prostu lepiej wygląda, lepiej będzie układał się na naszej sylwetce. Dodatkowo rękawy, które są najbardziej narażone na kontakt z asfaltem, zostały dodatkowo wzmocnione materiałem poliester 1000D. Cała kurtka jest troszkę bardziej nacechowana sportowymi elementami, ale to wcale nie oznacza, że będziemy w niej ściśnięci jak sardynki w puszce. Petit, który ją ma na sobie już od jakiejś godziny, twierdził, że jest wygodna, a do tego dobrze leży. Wentylację znajdziemy na klatce piersiowej, małą wentylację na rękawach, mamy także duży panel wentylacyjny otwierany przy zamku. I wentylację będziemy mieli z tyłu, mianowicie tuż pod karkiem mamy otwierany panel wentylacyjny. Standardowo z przodu mamy takie kieszenie oraz tutaj mamy także specjalną kieszeń oraz wewnątrz kurtki, jeżeli jesteśmy już wewnątrz kurtki, jak przystało na kurtkę tekstylną, po prostu trójwarstwowa, czyli najpopularniejszy typ kurtki, jaki możemy kupić w Polsce. Mamy w środku więc membranę wodo- i wiatroodporną Next Dry oraz podpinkę ocieplającą w formie kamizelki. Jak możecie zauważyć, nie zabrakło elementów odblaskowych. Całe logo z przodu jest odblaskiem, odblaski znajdziemy na ramionach oraz z tyłu. Jeszcze z boku właśnie tutaj też mamy odblaski, te paski oraz ten tył i tutaj też to są elementy odblaskowe. Na barkach oraz łokciach mamy ochraniacze poziomu drugiego i możemy zastosować dwustopniową regulację, więc możemy sobie przesunąć w jedną lub w drugą stronę, tak żeby było nam wygodniej, żeby się nie przesuwały, żebyśmy byli lepiej dopasowani do tych ochraniaczy albo one do nas po prostu. Natomiast na plecach standardowo mamy w zestawie ochraniacz poziomu pierwszego, który możemy sobie wymienić na ochraniacz poziomu drugiego. Jeżeli będziemy chcieli jeszcze bardziej upgrade'ować nasze bezpieczeństwo, to zawsze możemy sobie zamontować dedykowany ochraniacz klatki piersiowej. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj także zewnętrzny slider. Po co montuje się w kurtkach slidery boczne? Gdybyśmy mieli go na łokciu, to byłoby typowo dla lansu. Natomiast ochraniacze na barkach są głównie po to, że kiedy faktycznie się gdzieś tam przewrócimy, to ten twardy plastik ma za zadanie się zetrzeć, podczas gdy my wytracamy swoją prędkość, przyjąć tą siłę gdzieś tam kinetyczną i po prostu gdybyśmy go nie mieli, to cały ten bark, ten materiał zacząłby się przedzierać, a tak on ma czas, żeby po prostu pracować i de facto bardziej ochronić nasz bark podczas ślizgania się na asfalcie. No nie jest to przyjemne, ale warto właśnie takie ochraniacze posiadać. To wpływa na bezpieczeństwo, natomiast na komfort wpływają jeszcze takie rzeczy jak na przykład regulacja. Regulację znajdziemy oczywiście w pasie, mamy także regulację na kołnierzu i sam kołnierz także jest wykończony takim miękkim, przyjemnym materiałem, żeby nam się szyja nie ocierała, co w niektórych kurtkach nie jest takie oczywiste. Na komfort wpływają także elementy elastyczne. Tutaj w tym przypadku mamy właśnie harmonijki, czyli tekstylne harmonijki, które przywędrowały do nas z kombinezonów. Działają dokładnie w taki sam sposób. Mamy tutaj także elementy stretchowe, które znajdują się właśnie pod rękawem. Także wpływają na to, że cała kurtka jest bardziej elastyczna. Dzięki temu łatwiej będziemy zginali i rozginali nasze ramiona. Podsumowując, kurtka tekstylna o uniwersalnym charakterze, generalnie przeznaczona na większość czasu, jaki spędzamy na motocyklu w Polsce. Do tego wygodna i o fajnym sportowym, troszeczkę sportowym zacięciu. To nie jest typowo sportowa tekstylna kurtka, ale gdzieś tam taki przyjemniejszy sportowy look ma. Kurtka kosztuje 699 zł i tak jak wspominałem na początku filmu, występuje w trzech wersjach kolorystycznych. I do tego, tak jak Petit mówi, że jest bardzo wygodna, jak na tekstyl o takim sportowym, ona nie jest tak mocno wcięta jak niektóre sportowe modele. Tutaj będziemy mieli fajny wygląd i fajny komfort.
I oczywiście zapraszamy do kolejnych materiałów, nie tylko z Shimą.
I wyjdźcie może tak w dwie różne strony.